Siema, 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 nie zwalniamy tempa z typerskim pojedynkiem na kupony. Witam serdecznie na kanale Strefa Typerów. Na początek wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod filmem. Dziękuję za każde kliknięcie. No oczywiście cztery gotowe kupony na dzisiaj w ramach rywalizacji między czterema osobami, rywalizacji na kupony. O tym sobie pogadamy za chwilę. Na początek kilka spraw organizacyjnych. Przede wszystkim zaproszę Cię do naszej grupy na Facebooku, bo dlaczego by nie? Jeżeli masz konto na Facebooku, grupa całkowicie otwarta, dostępna, ponad sto dziesięć tysięcy ludzi, serdecznie zapraszam. Link jest w opisie pod filmem. Zachęcam też do zostawienia łapy w górę pod tym filmem. Dziękuję serdecznie za każde kliknięcie, to będzie pozwalało rozwijać ten kanał. Zrobimy sobie szybki konkurs i tak naprawdę przechodzimy do kuponów, bo dzisiaj nie ma żadnej promocji powitalnej w Superbecie. Jeżeli chodzi o konkurs, oczywiście dwie dychy, klasyczne dwie dychy do zgarnięcia na grę właśnie w Superbecie. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Trzeba subskrybować ten kanał Strefa Typerów, łapę w górę zostawić to, o czym mówiłem, i w komentarzu typujecie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Legią a Piastem. Dopisujecie swój nick gracza z Superbeta, typujecie do dwudziestej piętnaście. Komentarze do waszej dyspozycji, serdecznie zapraszam do brania udziału w zabawie. No i właśnie, my też się tutaj pobawimy w typowanie. Jeżeli trafiłeś tutaj e, dopiero pierwszy raz albo przeszedłeś z głównego kanału, rywalizuję tutaj z ekipą z Discorda, taką, która dobrze typuje, na kupony. Zrobiliśmy sobie rywalizację, trzy osoby e, kontra ja. Oczywiście z racji tego, że filmy są daily, nie znam wyników z poprzedniego dnia, ale całą rozpiskę masz w opisie pod filmem. Sebek, Esposito, Gołąb i ja. Tam masz rozpiskę, kto ile kuponów trafił, ile ma punktów. Tutaj przypominam i pewnie na każdym filmie będę przypominał, bo ciągle trafiają tutaj nowe osoby. Punkty odpowiadają kursom z trafionych kuponów. Przykładowo, Gołąb daje kupon z kursem dwa pięćdziesiąt. Trafia. Ma dwa i pół punkta do ogólnej klasyfikacji. I tak daily przez miesiąc ciśniemy kupony. Nawet jak będzie główna oferta, będziemy walczyć. Więc tutaj codziennie e, znajdziesz no wyszukane przez nas, oczywiście naszym zdaniem, bo to wcale tak nie musi być, ale naszym zdaniem najlepsze typy na dany dzień, no bo oczywiście każdy chce wygrać w rywalizacji. Na tym polega rywalizacja, że każdy chce zwyciężyć. Więc koniec pitolenia, przechodzę do e, kuponów na dzisiaj i zaczniemy sobie tym razem od kuponu Esposito. trzynasta trzydzieści, czternasta zero zero. Esposito to jest mistrz rzutów rożnych. Nie zmienia się taktyka. Dwa overy dziewięć i pół rogali ładowane od Esposito. Mówię wam, Esposito przyzwyczai was do tego, że będzie ładował sporo rzutów rożnych. Tutaj generalnie mamy kornery w meczu Greuther Fürth e, i Münster. To jest druga Bundesliga, ale początek rozgrywek, więc nawet e, ciężko cokolwiek tutaj powiedzieć odnośnie bicia rożnych tych ekip. I mamy bardzo ciekawy mecz w Szwecji, Djurgården z Göteborgiem. Obie linie, tak jak widzisz, proponowane od Esposito na minimum dziesięć rożnych w meczu. To jest dosyć sporo rożnych, ale tak jak powtarzałem wczoraj, druga Bundesliga, przynajmniej w zeszłym sezonie, była overowa, jeżeli chodzi o rzuty rożne i Szwecja też jest overowa, jeżeli chodzi o rzuty rożne. Inaczej Esposito by tego tutaj nie proponował, więc mamy propozycję kuponu z kursem dwa siedemdziesiąt dwa, czyli jeżeli wejdzie, no to tak jak mówiłem, Esposito dwa przecinek siedemdziesiąt dwa punkta inkasuje do swojej kieszeni z punktami w ramach rywalizacji. Drugi będzie kupon od Gołębia i też mamy to spotkanie, słuchajcie, Greuther Fürth z Münster. Ja aż muszę sobie zerknąć, czy ten, yy, poczekaj, czy ten Bundesliga. Muszę to sprawdzić. E, czy ten Münster to nie jest Beniaminek czasem? Poczekaj, Fürth z Münsterem. Fürth w zeszłym sezonie grało w drugiej Bundeslidze. No, Beniaminek, dlatego tutaj grane, grane zwycięstwa Greuther Fürth. W zeszłym sezonie Münster w trzeciej lidze niemieckiej grało, teraz znaleźli się w drugiej Bundeslidze. Greuther Fürth e, proponowane na zwycięstwo po kursie jeden osiemdziesiąt od Gołębia. I mamy jeszcze propozycję na to, że będzie B T T S w meczu z e, Sarpsborga z Sandefjordem. E, sprawdziłem sobie ten mecz, Sandefjord. Generalnie pojedynek w Norwegii w dolnej części tabeli. Jeżeli chodzi o Sarpsborg, to jest dwunasta lokata na szesnaście ekip, ale overowa drużyna, słuchajcie, szesnaście kolejek rozegranych, dwadzieścia cztery trzydzieści dwa w golach. Sandefjord zamyka stawkę dwadzieścia cztery dwadzieścia osiem w golach po szesnastu kolejkach. Czyli po prostu wybrał sobie dwie overowe ekipy Gołąb e, i ładuje tutaj B T T S A. dwa sześćdziesiąt cztery punkta może z tego zdobyć, bo kurs dwa sześćdziesiąt cztery nieco niższy niż u Esposito. Jeszcze niższy kurs jest u mnie, bo ja na razie taktycznie podchodzę do tego i staram się po prostu trafić. Ne? Z lepszym albo gorszym skutkiem, to rozpiskę macie w opisie pod filmem. Szturm gra z podpórą w meczu z Rapidem Wiedeń. Niektórzy powiedzą, ty cholera, Rapid walnął tą Wisłę jak zły, na pewno porobi Szturm. A moim zdaniem właśnie nie. Szturm to jest, jakby ktoś nie wiedział, aktualny mistrz Ligi Austriackiej. Szturm nie ma na razie żadnych meczów klasyfik- kwalifikacyjnych w europejskich pucharów, w europejskich pucharach, a Rapid ma. I moim zdaniem to będzie miało jakiś tam wpływ. Szturm to mocna ekipa, na pewno będą chcieli podtrzymać to, co w zeszłym sezonie się wydarzyło, czyli to mistrzostwo, i mają na razie spokój na głowie, nie? Bo nie muszą już grać na kilku frontach, mogą sobie tutaj wyjść i na maksa powalczyć, a wiadomo też jak jest na początku sezonu. Czasem, nie mówię, że tak jest zawsze, ale niektóre ekipy wolą, na, na, nawet nie tyle wolą, twierdzą, że nic się nie stanie, jak trochę odpuszczą pierwszą, drugą czy trzecią kolejkę ligową, jeżeli mają kwalifikacje do europejskich pucharów, nie? A na pewno po takim meczu Rapida z Wisłą, e, oni chyba z Elfsborgiem będą grali, no, no, no chęci na, na, na awans do kolejnej rundy są, nie? Dla mnie Szturm z podpórą i mimo wszystko dla mnie Legia ze zwycięstwem. No tutaj trochę załamuję tą teorię z tym, że yy, można odpuścić pierwszą, drugą, trzecią kolejkę, jak masz, jak masz klasyfikację do europejskich pucharów, nie? Ale nie wiem, no Legia mi się wydaje turbomocna, ty. Legia mi się wydaje turbomocna i to naprawdę może być ich sezon. Zobaczymy, czy to tak będzie. Ode mnie czyste zwycięstwo. Ja się nawet nad tym, szczerze mówiąc, nie zastanawiam, nie? Nie zastanawiam się. jeden osiemdziesiąt pięć mnie kusi jak cholera. I ode mnie dwa czterdzieści sześć w dubelku. I mamy jeszcze kupon od Sebka dwa trzydzieści dwa, czyli Sebek dzisiaj chyba najniższy kurs, najmniej punktów może zdobyć. No ale jeżeli trafi, to te punkty zdobędzie. Motor z Koroną Kielce na podpórę. Generalnie dzisiaj na YouTubie, na głównym kanale jest nawet czyste zwycięstwo ładowane chyba za tysiaka, na obstawiamy.
E, tutaj Sebek ładuje podpórę pod motor na własnym terenie po jeden czterdzieści pięć. No i troszkę inaczej idzie Sebek niż ja, bo daje minimum jednego gola Piasta Gliwice, przepraszam, z Legią Warszawa po jeden sześćdziesiąt. No i generalnie też na papierze może nie najgłupszy dubel, nie? dwa jeden Legia wygrywa i z Sebkiem możemy sobie piątkę tutaj nie, przybić. dwa trzydzieści dwa, czwarty kupon na dzisiaj obgadany i jeżeli chodzi generalnie o kupony na dzisiaj, to by było na tyle. Generalnie w podpiętym komentarzu pod tym filmem jest do odebrania pakiet promocji powitalnych w Superbecie. Jeżeli chciałbyś sobie skorzystać, to ja serdecznie zapraszam. Jeżeli ktoś nie ma konta, to zawsze można tam jakieś dobre profity na start zgarnąć. I jeżeli chodzi o rywalizację na dzisiaj, to by było na tyle. Dziękuję, że oglądałeś do samego końca. Jeżeli łapę w górę zostawiłeś, to też dziękuję. Klasycznie słyszymy się jutro. Nic się nie zmienia. Jutro walczymy dalej. Dobrego dnia, uśmiechu na twarzy. Pozdro, siema. Elonara.